Witam Ciebie serdecznie w kalendarzu adwentowych praktyk dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mamy dzisiaj dzień siódmy i dbamy o nasze mięśnie dna miednicy. Dzisiaj świat dolny, krąg drugi i pozycja psa z głową w dół. Świat dolny, krąg drugi, inaczej nazywany sikającym pieskiem, więc wczoraj byliśmy w temacie dzieci, <laughs> dzisiaj jesteśmy w temacie psów. <laughs> Zapraszam Ciebie. Zacznijmy od pozycji świata średniego, żebyśmy dobrze sobie zeszły do pozycji świata dolnego. Więc rozstaw kolana troszeczkę szerzej niż biodra, stopy luźno leżą na ziemi, nadgarstki na nadnerczach, łokcie do przodu, czubek głowy do nieba, broda lekko do góry, wdech i wydech. I teraz ściągnij łopatki, pomasuj pachy, zagarnij piersi, pomasuj mostek, szyję, twarz, idą ręce do pączka nad głową, ugięte lekko łokcie, maksymalnie do tyłu. Teraz schodzą ręce za szyją, za głową, przechodzą do przodu poprzez masaż ramion i barków, grzbiety nadgarstków się łączą. I poprzez przysiad na piętach schodzimy na dół i podchodzimy łokciami jeszcze odrobinę do przodu, wychylamy się do przodu. Pozycja wyjściowa świata dolnego, ramię nad łokieć, głowa do przodu, broda nie opiera się na rękach, siodełko w lędźwiach, luźne lędźwia, luźny brzuch, otwarte, rozluźnione dno miednicy. Wdech i wydech. I teraz ćwiczenie drugie ze świata dolnego, sikający piesek. Przysuń sobie troszeczkę kolana bliżej siebie, będzie Ci tak wygodniej. I odwodzimy nogę w biodrze, ale najpierw mobilizacja dolnego brzucha, mobilizacja dolnych pleców, mobilizacja dna miednicy i podnosimy nogę, odwodząc nogę w biodrze. Stopa jest zadarta i jest na wysokości kolana. I powrót do pozycji wyjściowej. Wyciągamy ją pięknie, wdech i wydech. I druga noga to samo. Mobilizacja w dole brzucha, w dnie miednicy, w dolnych plecach. I nogę odwodzimy do boku, stopa zadarta na wysokości kolana. Możesz sobie spojrzeć za pierwszym razem i sprawdzić, czy masz dobrze ułożone. I powrót. Rozluźnienie dna miednicy. I mobilizacja, i góra. I powrót, rozluźnienie. I mobilizacja. I góra. I powrót, rozluźnienie. Wdech i wydech. I góra. Powrót.
I góra. I powrót. Wdech i wydech. Możesz powtórzyć dowolną ilość razy. Przejdź do siedzenia na piętach. Podkul kość ogonową. Pod siebie przejdziemy na chwileczkę do pozycji dziecka, czoło do ziemi, ramiona wzdłuż ciała. Nasze lędźwia po pozycjach świata dolnego potrzebują odpoczynku. Weź trzy głębokie wdechy i wydechy, skieruj je w lędźwia. I powolutku, zaokrąglając plecy, rolując kręgosłup, krąg po kręgu, idziemy do góry. Głowa na samym końcu. Wdech i wydech. I przejdziemy do pozycji z jogi do psa z głową w dół. Przejdziemy najpierw do klęku podpartego. Dłonie na szerokość ramion, kolana na szerokość bioder. Zadzieramy stopy tak, żeby palce położyć na ziemi. Mobilizujemy dolny brzuch, dno miednicy, dolne plecy i podnosimy się do góry. Prostujemy nogi. Pięty kładziemy na ziemi. Jeśli nie możesz położyć na ziemi, pozostań troszeczkę nad ziemią, to też nie jest problem. Mogą być nogi troszeczkę ugięte, jeśli nie dasz rady mieć wyprostowanych. Głowa jest zupełnie luźna i zwisa sobie swobodnie między ramionami. Oddychaj głęboko, kieruj swój oddech w miednicę, w dno miednicy. Czuj, co tam się dzieje w tym ćwiczeniu. Pozostań z oddechem. Rozciągamy mięśnie dna miednicy, dajemy im trochę e, odpocząć od pozycji stojących.
I uginając kolana, wracamy do pozycji klęku podpartego. Rozluźnij stopy. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Usiądź na piętach, wróć do pozycji skały. I dziękuję Ci, moja droga. Oczywiście te ćwiczenia możesz powtarzać kilkukrotnie. <laughs> Dziękuję Ci za dzisiejszy dzień i zapraszam na jutrzejszą praktykę.